Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na kolejnym wykładzie z cyklu Spotkanie z Prawnikiem w ramach zorganizowanej przez nasze stowarzyszenie akcji internetowej Dogma Pomoc. Moim dzisiejszym gościem jest pan Adam Zwierzycki, prawnik i doradca obywatelski współpracujący z naszym stowarzyszeniem.
Dzień dobry.
Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie w dalszym ciągu kwestia zadłużeń. Skupimy się tym razem na należnościach osób, myślę, wydaje prywatnych bardziej i na tym, kto może ściągać takie, takie należności.
Tak.
I właśnie od tego zaczniemy. Panie Adamie, kto może egzekwować należności i na jakiej podstawie?
Okej. Okay. Trzeba pamiętać o tym, że do ściągania należności, wierzytelności uprawniony jest organ egzekucyjny. W Polsce mamy takie dwa organy egzekucyjne, jest to komornik sądowy oraz komornik skarbowy. Komornik skarbowy zajmuje się stricte rzeczami związanymi właśnie z należnościami publiczno-skarbowymi, także jak gdyby powiedzmy sobie, że w zakresie dzisiejszej rozmowy możemy go pominąć, ale trzeba wiedzieć, że taka osoba jest. No i oczywiście komornik sądowy. To istotne, żeby właśnie wiedzieć o tym, że jest to, poza komornikiem tym skarbowym, jest to jedyny organ, który może egzekwować należności. Często, gęsto do naszych drzwi pukają windykatorzy, którzy są, sami nadają sobie jakieś uprawnienia do, do egzekwowania należności, ludzie, wprowadzając ludzi w błąd. Znam przypadki z doświadczenia, gdzie nawet jeden z windykatorów zaczął zajmować przedmioty ruchome u, u, u swojego, powiedzmy sobie, dłużnika. No co jest w ogóle absurdalne i już pomijając fakt, że może zakrawać nawet o, o, o przepisy karne takie działanie. Ważne też jest to, że jeżeli właśnie puka ktoś do nas i przedstawia się jako komornik, to też warto zawsze go wylegitymować, bo też słyszałem historię, że właśnie osoby, które odzyskują takie należności, pożyczki, często podszywają się pod komornika sądowego. Także myślę, że, że, że warto byłoby zapytać i, i wylegitymować. I też ważną rzeczą, która powinna zwrócić uwagę takiego dłużnika, to jest to, że jeżeli jesteśmy w trakcie spłacania tej pożyczki i na przykład nie spłaciliśmy jednej raty, drugiej raty, a odbieramy korespondencję pocztową i nie przyszedł żaden nakaz zapłaty, no to automatycznie komornik też do nas nie przyjdzie, no bo komornik może przyjść tylko i komornik może wszcząć egzekucję, prowadzić egzekucję i przyjść do nas tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ma tytuł wykonawczy, a więc ten nakaz zapłaty opatrzony klauzulą wykonalności. Więc jeżeli jesteśmy gdzieś na jakimś tam etapie krótkiego poślizgu z tymi ratami, no to z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością ten nakaz zapłaty z tą klauzulą wykonalności do komornika nie dotarł, no bo ten proces W najszybszym jak gdyby swoim toku będzie trwał trzy cztery miesiące, jeśli wszystko pójdzie szybko. Także to nigdy nie jest z dnia na dzień. Sądy mają swoje terminy, no i tak z praktyki to wygląda, przynajmniej u nas na, na Śląsku. Także o tym trzeba wiedzieć. No i jeszcze drugą istotną informacją jest to, że zmieniły się przepisy, które nakładają na komorników obowiązek wideorejestracji takiej wizyty w domu, czyli tak zwanych czynności terenowych, co też jest kolejnym elementem, który powinno, powinniśmy zwrócić uwagę, prawda? Więc jeżeli widzimy jakąś postać, która się przedstawia jako komornik i nie ma wideorejestratora, a właśnie jesteśmy z lekkim opóźnieniem ze spłaty, można zakładać, że nie jest to komornik, prawda? Czy jest to jakaś osoba fizyczna, y, która jest tak zwanym windykatorem. No, w tym miejscu też warto powiedzieć, kim jest tak zwany windykator, y, czyli windykator jest po prostu osobą zatrudnioną na stanowisku tak zwanego windykatora. Jego zadaniem jest nakłonienie y, dłużnika do tego, aby spłacał regularnie. Tutaj mówię z całą odpowiedzialnością dobrowolnie, właśnie z całą odpowiedzialnością nakłonienie, a nie zmuszenie, czy, czy dokonanie jakiejś czynności właśnie, nie wiem, nie daj Bóg zajęcia jakiejś ruchomości, czy, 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 czy innych czynności podobnych do takich, jakie komornik mógłby wszcząć.
Dobrowolnie. Czy takich spraw ma Pan dużo, jeżeli chodzi o nasze punkty nieodpłatnej pomocy prawnej? Czy dużo osób się zgłasza?
Spraw ze sprawami zadłużeniowymi.
Dokładnie.
Tak, dużo. Dużo. Niestety, niestety dużo. Polskie społeczeństwo jest bardzo mocno zadłużone. Kiedyś, znaczy teraz te, te sprawy w ogóle narastają ze względu na panującą sytuację. Ludzie albo utracili źródło zarobkowania, albo to źródło zarobkowania zostało obniżone. No i niestety gdzieś ta płynność finansowa uciekła. No i ludzie zwracają się o pomoc, pytają, jak sprawę można byłoby tutaj rozwiązać, żeby, żeby wszystkie strony były zadowolone.
Wspomniał Pan właśnie o tej sytuacji. Czy w związku z tym komornik ma teraz jakieś ograniczenia w egzekwowaniu? Jakieś przepisy może się zmieniły?
Tak, wraz z wprowadzeniem tarczy trzy zero zmieniły się przepisy na czas pandemii w stosunku do egzekucji. Po pierwsze, nie można egzekwować należności z nieruchomości, jeżeli jest ona zamieszkiwana. Jeżeli jest jakieś tam przedsiębiorstwo, jeżeli jest jakaś działka nie, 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 niezabudowana albo jest pustostan, to tak, ale jeśli jest ona zamieszkała, no to niestety nie i na dziewięćdziesiąt dni po pandemii dalej nie. Więc Jeśli rząd ogłosi koniec pandemii i minie dziewięćdziesiąt dni, dopiero wtedy komornik może
Zająć nieruchomość.
doprowadzić do licytacji nieruchomości, tak. Kolejnym ograniczeniem, które zostało wprowadzone, to jest takie, że został podwyższony próg minimalnej pensji, który jest wolny od egzekucji, o dwadzieścia pięć procent od każdego domownika, który jest na utrzymaniu dłużnika, a który ten dłużnik albo utracił pracę, albo zostało mu obniżone wynagrodzenie. Ustawa nie precyzuje, o ile zostało ograniczone wynagrodzenie, więc jak gdyby tych spraw jest dość, dość sporo z tego tytułu. No i trzecią taką rzeczą jest oczywiście ochrona, ochrona lokatorów, polegająca na tym, że nie przeprowadza się eksmisji w tym czasie.
Czy to również obowiązuje te dziewięćdziesiąt dni po zakończeniu pandemii?
Tak, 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 tak. Również te dziewięćdziesiąt dni po zakończeniu pandemii.
Czyli komornik musi szukać innej możliwości ściągnięcia długu, tak?
Tak. W ustawie zostały pominięci emeryci, renciści, bo pewnie z założenia takiego ustawodawca wyszedł, że już nie ma osób na utrzymaniu, które, bo zwykle jest to już dość sędziwy wiek i już pewnie te osoby już tak, już ktoś, raczej już ktoś pracuje, tak, <laughs> czy zostali oni pominięci w tej ustawie.
Każdy ma swój. Szanowni Państwo, w tym momencie też chcieliśmy wspomnieć o tym, że w naszych punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i poradnictwa obywatelskiego możecie Państwo się zgłosić z takim problemem, jeżeli jesteście Państwo dłużnikami, być może jesteście w trakcie jakiejś sprawy komorniczej, czy też macie wniosek do sądu złożony. Zachęcamy do kontaktu. Nasi prawnicy postarają się Państwu pomóc, wyjaśnić kwestie, które są dla Państwa niezrozumiałe, pomóc znaleźć jakieś rozwiązanie tej sytuacji. Tutaj również wspomnę o bezpłatnej mediacji, ponieważ jeżeli Państwo jesteście skłonni spłacać te długi, chcielibyście dobrowolnie spłacić swoje długi, możecie Państwo użyć właśnie tego procesu mediacyjnego, zaprosić wierzyciela do rozmowy. Być może da się podzielić to na jakieś raty rozsądne, żeby Państwo w może dłuższym czasie, ale w mniejszych ratach spłacili swoje zadłużenie, ponieważ no nie ukrywajmy, do pewnego momentu możecie Państwo unikać zapłaty, a w pewnym momencie może się okazać, że już pandemia się skończy, komornik wejdzie na mieszkanie i będziecie Państwo mieli poważne problemy. Dług rośnie, to nie jest tak, że jak Państwo macie dwadzieścia tysięcy, to za dziesięć lat również będzie dwadzieścia tysięcy. Niestety, więc, <laughs> więc warto to też również wziąć pod uwagę.
Nie, nie.
Chciałam też spytać Panie Adamie o właśnie odzyskiwanie tych długów, bo teraz no, jest problem, a w normalnej sytuacji jak to wygląda?
Tak. Tak.
Czy to, to odzyskiwanie długów jest, ma większy, większy procent?
Yy, tak, no, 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 na pewno, yy, na pewno skuteczność egzekucji jest dużo większa niż na chwilę obecną, yy, yy, jeśli chodzi właśnie o, o, o te ustawy yy, tarczy trzy zero. Yy, Przed wprowadzeniem yy, komornicy no sobie lepiej radzili, no aczkolwiek yy, no ta skuteczność nie jest zbyt wysoka niestety, yy, jeśli chodzi o odzyskiwanie tych należności, ale jest ona na pewno uciążliwa. Yy, To też jest tak, że tak jak Pani słusznie wspomniała, ten dług nie ucieka, ten dług zostaje i przyjdzie taki moment, że on nas w końcu, mówiąc kolokwialnie, dopadnie. Najczęściej jest to moment osiągnięcia wieku emerytalnego, bo wtedy jak gdyby no, ciężko już będzie nam się uchronić przed, przed tą egzekucją. Czasem jest tak, że na przykład dostaniemy coś w spadku, czy w jakichś innych okolicznościach, jak gdyby posiądziemy jakiś majątek, który gdzieś...
Jakąś darowiznę? Czy darowizna również podlega?
Tak, no oczywiście, tylko no tak, darowizna też, tylko myślę, że nikt by darowizny nie przejął w takim, w takim, <laughs> w takiej sytuacji, ale
No chyba że jest na tyle wysoka, że pokryje również zadłużenie.
a to tak, a to, to tak, to pewnie tak, ale y, tu też właśnie y, często jest tak, że muszę też Państwu powiedzieć, że wierzyciele mają też y, szeroki spektrum możliwości, bo często jest tak, że właśnie tak jak tutaj właśnie zwróciłem uwagę, że ktoś nie przyjmie darowizny i, i czasem ktoś na przykład nie przyjmuje również spadku, bo mówi tak, no nie przyjmę spadku, no bo co mi z tego, skoro komornik mi to zabierze, więc nie będę robił stwierdzenia nabycia spadku. Okej, ale wierzyciel może zrobić stwierdzenie nabycia spadku za dłużnika właśnie w tym celu, żeby, żeby, żeby zaspokoić swoją wierzytelność. Także są różne pomysły, nie, nie, nie wszystkie są ciekawe. Wierzyciele też mają szerokie możliwości do tego, żeby, żeby dochodzić tej, tej, tej należności. No, także
A co w kwestii przedawnienia? Bo wiele osób właśnie czeka, delikatnie mówiąc, na to, aż sprawa się przedawni.
tak.
Jak to się plasuje?
Mhm. Więc kwestia przedawnień wygląda następująco. Jeśli musimy podzielić sobie w ogóle okres przedawnień na, na przed wszczęciem procesu o zapłatę, czyli tam później dalej tego egzekucyjnego i już po egzekucji. Mamy różne okresy przedawnienia w zależności od tego, jakie to jest świadczenie. No, z przepisów ogólnych wynika, że wynosi ono sześć lat, niegdyś dziesięć. No a takie najbardziej jak gdyby dla nas istotne, czyli na przykład z pożyczek, czyli mamy świadczenie tak zwane okresowe, to wynosi ono trzy lata. I to jest trzy lata od chwili stania się ono wymagalnym. No przy pożyczkach wymagalność jest w momencie wypowiedzenia tej umowy pożyczki, no to od tej, od tej chwili liczymy Te trzy lata. Na szczęście przepisy Kodeksu Postępowania Cywilnego zmieniły się w takim zakresie, że sąd teraz nam bada z urzędu okresy przedawnienia, bo niegdyś było tak, że pożyczkodawca obudził się po sześciu latach, a w zasadzie to może i wyczekał, żeby odsetki urosły i składał pozew o zapłatę, a jeżeli my w sprzeciwie nie wskazaliśmy tego, że roszczenie jest przedawnione, mimo że sąd to widział, no to sąd to zasądzał. No, przepisy się zmieniły, sąd teraz bada ten okres przedawnienia z urzędu, no i oddala na, na etapie rozpoznania wniosku. Więc, więc to są te okresy przedawnienia przed. No i teraz, jeżeli mamy na przykład należność jakąś tam, która została wszczęta w postępowaniu egzekucyjnym i komornik umorzył na przykład ze względu na swoją bezskuteczność. No to też, też muszę o tym wspomnieć, że często ludzie są w przeświadczeniu, że jeżeli komornik umorzył, to tak jakby długu już nie było, że, że, zakończy, tak, że, tak, że zakończyło się postępowanie i dług został umorzony.
Czy to już koniec całego procesu?
Nie, umorzona została egzekucja w stosunku do tego długu, ten dług dalej istnieje i zaczyna od umorzenia, zaczyna biec jego termin przedawnienia, który właśnie jest tam w, w tym momencie już jest sześcioletni, już później nie rozgraniczamy go, że wynikało to z umowy pożyczki z oświadczeniem okresowym, bo jak gdyby to było do etapu procesu. Po etapie procesu mamy z zasad ogólnych mamy sześć lat, ale
Czyli komornik może potem powrócić do egzekucji.
wierzyciel może złożyć wniosek o wszczęcie ponownej egzekucji, która została albo umorzona ze względu na swoją bezskuteczność, albo na przykład z naszego wniosku została umorzona, bo wierzyciel jest dysponentem procesu egzekucyjnego i może z nim zrobić co chce, prawda? Może go zawiesić, może ograniczyć, może złożyć wniosek o umorzenie. I teraz co ważne, mamy ten okres sześcioletni od, załóżmy powiedzmy sobie od, od, od umorzenia. I ja jako wierzyciel po pięciu latach wszczynam na nowo, znowu komornik umarza i znowu mam ten termin sześcioletni. Więc od każde, każde wszczęcie jak gdyby procesu w postępowaniu egzekucyjnym dokonuje nowacji tego terminu, czyli po prostu wznawia go na nowo. Więc jeżeli wierzyciel będzie odpowiednio pilnował sobie tego długu i tych terminów, to on się nam nigdy nie przedawni.
I w tym momencie faktycznie możemy dojść do emerytury, mieć dług, który będziemy musieli później spłacić. Dlatego warto jednak się zająć taką sprawą wcześniej, bo długi to nie tylko jeżeli chodzi o pożyczki, bo mamy też długi alimentacyjne, także tutaj też kierujemy do dłużników apel, żeby jednak tych długów nie, nie zostawiać, tak? Bo jeżeli chodzi o długi alimentacyjne, to też mogą być przedawnione, czy...
Yy, znaczy tak, one też, znaczy one też mają swoje okresy przedawnienia, ale z alimentami mamy troszeczkę łatwiej, bo yy, przy egzekucji, bo po pierwsze yy, nie mamy progów ochronnych. To znaczy, jeżeli właśnie mamy należności wynikające z innych tytułów niż alimentów, no to mamy to minimalną pensję, no w dobie tego kowida tam powiększoną, jeżeli te, te, te rzeczy są spełnione. No i jeśli mamy na przykład emerytów, to mamy dwadzieścia pięć procent, możemy wziąć z brutta, czy możemy, komornik może zająć dwadzieścia pięć procent z brutta emerytury, a przy roszczeniach alimentacyjnych są to trzy piąte bez progów minimalnych. Więc jeżeli ktoś nawet zarabia minimalną pensję, no to komornik zajmie mu trzy piąte z tej minimalnej pensji. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, wierzyciel alimentacyjny ma również szereg różnych możliwości na wpływanie na zobowiązanego, chociażby takie, że po dwóch miesiącach zaległości alimentacyjnych może złożyć wniosek o cofnięcie uprawnień, jakim jest prawo jazdy takiemu dłużnikowi.
To jest chyba nowy przepis, który teraz wszedł.
Krótki ma, znaczy rok, dwa ma, ma, ma ten przepis, jest, jest to świeży instrument.
Wiele osób chyba o tym raczej nie wie, że
Nie wie, a jest to rzeczywiście wyjątkowo uciążliwy instrument, który można zrobić. No już pomijając odpowiedzialność karną, okres się nam skrócił, a raczej został on sobie uregulowany i wynosi on trzy miesiące i prokuratura, trzy miesiące zalegania alimentów i prokuratura bardzo sprawnie działa w tym zakresie. Kiedyś było to, to trochę było to po, pobłażane jak gdyby tym, tym, tym zaniechaniom, no teraz no jest taki, nie wiem, czy, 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 czy przykaz, czy w każdym razie no prokuratura bardzo sprawnie działa i no, normalnie odpowiadamy karnie z, z, z możliwością odsiedzenia tego wyroku, także mamy szereg instrumentów, żeby mobilizować dłużników alimentacyjnych do tego, żeby jednak przyczyniali się do, do zaspokajania potrzeb dziecka właśnie poprzez spłatę tego, czy tam regulację tych, tych zobowiązań alimentacyjnych.
w tym miejscu powiem również, że kwestia alimentów, już mieliśmy filmiki, także nie będziemy zagłębiać się bardziej w te sprawy. Natomiast jeżeli Państwo macie problem ze ściągnięciem właśnie długu alimentacyjnego, bądź też jesteście Państwo dłużnikami w tej kwestii, to my zachęcamy do nieodpłatnej mediacji, ponieważ możecie Państwo się na takiej drodze właśnie polubownej dogadać ze byłym współmałżonkiem, bo najczęściej jest to były współmałżonek, w kwestii właśnie uregulowania tych należności, ponieważ pamiętajcie Państwo, że to nie jest przekazywanie pieniędzy byłemu współmałżonkowi, tylko własnemu dziecku. I tutaj powinno też Państwa to ruszyć, że to nie są takie długi, które Państwo powinniście się uchylać. Także my zachęcamy jednak do skorzystania z punktów porady prawnej i obywatelskiej w tych kwestiach. Ja dziękuję Panie Adamie za ten krótki, ale bardzo treściwy wykład i zachęcam do zadawania pytań i do kontaktu z naszymi prawnikami.
Hmm?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.